Uchwała w sprawie nadania nazwy ulicy położonej na terenie gminy Raszyn, Falenty i Falenty Duże. Poproszę o opinię Komisji Planowania. Zajmowała się tym tematem, czy nie? Nie zajmowała się, tak? Była tylko rozmowa, tak, nic więcej. Panie wójcie Chmielewski, proszę o omówienie tego punktu.
Szanowni Państwo, w wykazie dróg gminnych znajduje się nazwa ulicy Falenckiej, lecz pominięto w nazwie ulicy Falenckiej.
Dziękuję bardzo, dziękuję Pani Radno, dziękuję, do widzenia.
Dziękuję Państwu bardzo. Pominięto w nazwie ulicy zawrzeć terytorium dwóch sołectw, sołectwa Falenty i Falenty Duże. W związku z tym ulica Falencka na dzień dzisiejszy posiada tylko możliwość nadawania numeracji porządkowej w Jankach i w Falentach Nowych. W związku z tym uporządkowujemy niejako stan istniejący i wychodząc naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców, którzy wystąpili o nadanie numeru porządkowego, chcemy to po prostu zalegalizować, usankcjonować i e, uzupełnić braki e, formalne w, w nazewnictwie ulic. Więc na odcinku od rezerwatu Stawy Raszyńskie od wysokości e, administracyjnej e, łączącej Falenty Duże z Jankami, aż do Falent włączonych, tutaj pokażę może na takiej schematycznej mapie, aż do Falent, zwanych wcześniej Falentami Imus, czyli na, czyli na terenie obecnie funkcjonującej ulicy, po prostu je uzupełniamy te, te braki w, w nazewnictwie. Otóż ulica Falencka, która schemat pokazuje, ma nazwę w tym miejscu, tylko w Jankach oraz w Falentach Nowych od początku do końca do Wykluczyna Nowego. Brakuje jej tutaj tego nazewnictwa na terenie rezerwatu oraz na tym odcinku niewielkim Falent Dużych. I taka jest prośba, żeby tutaj wyrazić zgodę na to.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Proszę Pani Radna Szarek.
Panie wójcie, a jaka będzie sytuacja z numeracją tych, tej ulicy? Czy, co, czy coś zmienia? Bo, bo nawet do Rady wpłynęła, wpłynęło pismo inne, dotyczące innej ulicy, Długiej, o rozbieżnościach w numeracji.
No tak, no, zdarza się tak czasem, że w wyniku podziałów różnych działek, prawda, zwiększa się ilość e, e, oraz konieczność zabezpieczenia odpowiedniej numeracji. Tutaj nie będzie żadnego problemu, gdyż sołectwo będzie miało Oddzielną numerację, czyli będzie ulica Falencka w Falentach Dużych numer jeden, dwa, trzy, pięć i tak po kolei. Natomiast w przypadku tych, o których Pani mówiła, innych, gdzie nadawano tak, nazwijmy to, niezbyt e, regularnie te, te nazwy albo w sposób przemyślany, e, rozpatrujemy te kwestie komunikacyjne od punktu A do punktu B do końca. Staramy się przynajmniej nazywać te ulice już teraz z jakąś ciągłością logiczną, żeby nie było potem właśnie sytuacji, w której następuje blokowanie pewnych numerów albo, e, albo sytuacja, w której wydawać by się mogło, że następuje duplikowanie. Należy tego unikać, w związku z tym przewidywać e, nazwy ulic takie, które nie będą się e, ze sobą, znaczy przy których numeracja nie będzie ze sobą e, konfliktowała się.
Panie wójcie, czy dobrze zrozumiałam? Falencka w Falentach Dużych na, na przykład będzie miała numer jeden, dwa, trzy i w Falentach Nowych jeden, dwa, trzy? Czy cała Falencka będzie po prostu od najmniejszego do największego numeru?
No może tak, wejdziemy może sobie na, na naszą mapę, to popatrzymy na konkretny przypadek, bo to będzie najlepiej widać. Tu mamy konkretny przypadek, prawda? Te niebieskie znaczki to są znaczki numeracji. jeden A, jeden, jeden B mamy na przykład od ulicy Falenckiej w Jankach. Już natomiast po przekroczeniu granicy rezerwatu, czyli granicy Falent dużych i Janek, nie ma tam numeracji, więc jest sprawa otwarta. Będziemy chcieli zrobić tak, że przewidzieć domniemane podziały geodezyjne, na przykład działki dwieście siedemdziesiąt pięć przez dwa i przez sześć i do tych podziałów geodezyjnych już teraz dorabiać, przewidywać lokalizację numerów poszczególnych. Na przykład już działka położona w Falentach trzydzieści pięć przez dwa, prawda, nie ma numeracji porządkowej. W związku z tym należy przewidzieć taką numerację. No, urzędnik też nie jest w stanie powiedzieć, na jakiej wielkości działek te, te, te duże połacie, czy tam duże działki będą podzielone. Możemy tylko przypuszczać, domniemywać, że to są działki o takiej czy takiej powierzchni i o takich gabarytach. Na dzień dzisiejszy możemy tylko opierać się na no, prognozach, przewidywaniach. W Falentach Dużych, to jest teren Falent, prawda, czyli teren rezerwatu. W Falentach Dużych e, zaczynamy tutaj od e, e, tych dwóch działek, które są położone w okolicy ulicy Źródlanej.
One do tej pory, gdy nie były zabudowane, no nie, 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 nie posiadały takiej, takiej numeracji. Dopiero jak ludzie y, zgłaszają się o nadanie numer, numeru porządkowego celem inwestycji najczęściej, czyli nadają takie y, y, formalnych y, znamion funkcjonowania. Nie wiem, na dzień dzisiejszy nie mogę powiedzieć, jak w tym konkretnym przypadku będzie. Y, urzędnicy y, te sprawy na pewno rozpatrzą bardzo szczegółowo i albo przyjmą taką zasadę, że numeracja będzie zaczynała od ulicy Falenckiej e, zgodnie z e, ciągiem literowym, liczbowym, lub też będzie dzielona na sołectwa. Z tego widać, że tutaj jest propozycja podzielenia tego na sołectwa, bo w Jankach mamy numerację od jednego do siedmiu, tu w Falentach dużych numeracja zaczyna się od tego samego ciągu liczb.
Dziękuję panie wójcie.
Chyba mówimy o sołectwa, bo w Falentach Nowych jest bardzo dużo budynków i by się wiązało ze zmianą wszystkich dokumentów.
Już one są. Także stan zastany jest też e, sytuacją, która no już w jakiś sposób determinuje te następne działania, bo gdyby to było puste, to można było już przewidywać. I tu będziemy też rozmawiać o takich sytuacjach jak Dawida, gdzie są e, e, działki budowlane tworzone i tam przewidujemy już ciągi takie e, arytmetyczne, e, logiczne, które nie mają takich powtórzeń. Tu natomiast, jak widać na tym, na tym zastanym elemencie, e, Janki mają już numerację, która się powtarza w Falentach Nowych, więc chyba trzeba będzie powtórzyć również ten ciąg w Falentach Dużych i w Falentach.
Dziękuję panie wójcie. Czy są jeszcze pytania w tym temacie? Jeżeli nie, to przystępujemy do głosowania. Uchwała w sprawie nadania nazwy ulicy położonej na terenie gminy Raszyn. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt trzynasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym Rada Gminy Raszyn uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym ulicy położonej we wsi Falenty i Falenty Duże według załącznika do uchwały nadaje się nazwę ulica Falencka. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Raszyn. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Mazowieckiego. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę podnieść rękę. Jednogłośnie. jedenaście osób. A, przepraszam, jeszcze raz. Tak. Panie Kazimierzu, głosuje pan? Pan głosuje, dobrze. Pan Kazimierz głosuje. jedenaście osób za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nieobecnych do Rady. Dziękuję bardzo.